Manifestacja mieszkania albo swojego miejsca zamieszkania. Temat Was bardzo interesuje, więc dzisiaj opowiem Wam moją historię tego, jak zamanifestowałam sobie to mieszkanie i to miejsce konkretne, w którym mieszkam, bo zawsze chciałam tutaj mieszkać. Taki mały spoiler, teraz manifestuję sobie inne miejsce <laughs> zamieszkania, bo coś innego zaczęło ze mną rezonować i chciałabym to miejsce zmienić. Natomiast jak zamanifestowałam to, że mieszkam w tym mieście, w którym mieszkam, ponieważ nie mieszkam w swoim mieście rodzinnym i miałam taki swój moment, kiedy to miasto ze mną bardzo rezonowało, chciałam tutaj mieszkać. Więc e, zawsze sobie wyobrażałam, że tutaj mieszkam. Pierwsze, wizualizowałam sobie, że tutaj mieszkam. Druga rzecz, którą robiłam, e, to to, że dużo czasu tutaj spędzałam. Często, kiedy potrzebowałam pobyć na przykład sama ze sobą albo mm, zaczerpnąć po prostu energii tego miasta, bo em, wiadomo, jeśli chce się gdzieś mieszkać, no to jesteśmy po prostu spragnieni energii tego miejsca, która tam towarzyszy, no bo nie bez powodu chcemy też tam mieszkać, więc często przyjeżdżałam tutaj, nie mieszkając nawet, to po prostu często tutaj przyjeżdżałam, wynajmowałam sobie różne hotele i po prostu na parę dni zawsze tutaj przyjeżdżałam i sobie tutaj żyłam. Później doszło do tego, że zaczęłam poznawać tutaj znajomych i tak dalej, więc tak naprawdę tutaj toczyło się moje życie i chodziłam sobie ulicami tego miasta, wizualizowałam sobie, że tutaj mieszkam, ale przede wszystkim przesiąkałam energią tego miejsca i chłonęłam je w każdym możliwym momencie. Był też taki moment, że na wakacje, bo ja wtedy jeszcze się uczyłam, byłam w liceum, wynajęłam na miesiąc na wakacje, wtedy oczywiście, kiedy mogłam po prostu się wyprowadzić z domu, no to wynajęłam sobie na miesiąc pokój w mieszkaniu, czyli tak naprawdę tak, żeby po prostu chwilę pobyć w tym mieście, zobaczyć też, jak mi się będzie mieszkać, ale też żeby po prostu tutaj być. Więc ja dążyłam do tego, żeby jak najbardziej chłonąć energię tego miejsca. Więc wszystko, co robiłam, doprowadzało mnie do tego, że żyłam w swojej scenie końcowej. Wizualizacja, energia i tak naprawdę no już życie tym, tym miastem, tym jakbym chciała żyć. A teraz leci mi już tutaj chyba drugi albo trzeci, trzeci, trzeci rok e, będzie mi się zaczynać, jak tutaj mieszkam. Także jak widzicie, jeśli czegoś chcecie, to wszystko jest możliwe, a wizualizacja i chłonięcie energii miejsca, danego miejsca, gdzie chcecie być, jest bardzo ważna, bo to Was przybliża do Waszej e, sceny końcowej. Tak naprawdę niezależnie, czy czego, czego jest to manifestacja, natomiast jeśli chodzi o manifestację miejsca, to są to najlepsze sprawdzone sposoby.